Cześć kochani, dzisiaj będziemy uczyć się kolorów. To jest żółty, to różowy, pomarańczowy, niebieski, a to biały.
Jason, czy ja też mogę się pouczyć?
Nie.
Nie? Hmm, nie mogę się pobawić. Ale mam pomysł. Balony z wodą. A, jest dobrze. Mam balony z wodą. Porzucam Jasona. Cicho. Cii, widzę Jasona. Cii. A, mam cię! Aha, aha.
Alex, przestań! Nie, nie, co ty robisz? Stój, stój!
Co jest?
Pouczmy się kolorów razem.
Razem? Dobra. Dobrze, pouczmy się kolorów razem.
Żółty.
Dobrze? A! U! A!
Co się stało?
Nie wiem. A co to za kolor, Jason?
Fioletowy.
O, fioletowy. Nie, to nie jest fioletowy. To jest różowy. A! A! Jak to się stało?
Możesz potrzymać tego balona?
Dobra. Dobra, jak na głowie?
Tak, tak, najlepiej tak. Patrz tam.
A! O Boże!
Trzymaj ostatnie dwa, Alex.
Dobra, trzymam je. A! A! Nie chcę już uczyć się żadnych kolorów.
Mój plan wypalił. Cześć, kochani. Znów uczymy się kolorów. To niebieskie, to fioletowy, to żółty, różowe, zielone. O nie! Idzie Alex! O nie!
Dorwę Jasona! Ha ha! Ho ho ho! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha! Mam cię!
A ja ciebie! To oznacza wojnę na balony!
Wow! Wow! A! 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 O! O! A! A! O! Zobacz tego! Zobacz tego! A! A! O! Ha, ha. Jason nadchodzi! A! A! Nie, co ty robisz? Co ty robisz? Ostatni, ostatni balon! A!
Mogę? Mogę?
Nie, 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 nie. Mam go. Nie dostaniesz go. A!
Dawaj!
Jason chce wojny. Jason, chcesz zrobić wielkiego balona?
Pewnie, do dzieła!
Zróbmy to!
Oh yeah!
Użyjemy tego balona? Aha. A! O Boże! Tak! Wow! Haha! Jason, przebijemy go?
Tak!
Musimy mocno na niego skoczyć.
Tak, zróbmy to!
Dawaj! O, a, o, o. No nie pęka. Jak to możliwe? A, a, nie pęka. A. Jason, chyba potrzeba nam pomóc kolegów.
Tak, zawołajmy ich.
Halo, halo! Pomocy! Potrzebujemy pomocy! Pomożecie nam z tym balonem?
Jasne, stary.
Dobra, chodźmy dalej. Wow! Wow! Ha, ha! Woo! Ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha!
A!
Dobra, udało się! Dzięki!